Dziś pokażemy Wam, jak stworzyć motyle origami. Będziemy mogli stworzyć dwa rodzaje motyli, takie z okrągłymi skrzydełkami lub e, takie z bardziej ostrym wykończeniem. Co będziemy potrzebować? Papier origami. My używamy papieru Midori, takich bloków, które y, mają w sobie bardzo dużo różnych kartek we różne wzory. Od czego trzeba zacząć? Najpierw jedną kartkę y, składamy po przekątnych. Takie duże trójkąty. Rozkładamy i to samo w drugą stronę. Tak, żeby powstał nam taki krzyżyk w środku. Następnie zaginamy je. Te, te boki muszą się schować tak, żeby nam powstał trójkąt. I teraz jest ten moment, w którym musimy zdecydować, czy chcemy motylka z ostrymi skrzydełkami, czy tego z zaokrąglonymi. Jeżeli chcemy tego z ostrymi, nie robimy nic, czyli będziemy składać dalej od takiej figury. Jeżeli natomiast chcemy motylka, który będzie miał zaokrąglone rogi, musimy ten trójkąt złożyć na pół. Niezbyt mocno, bo to zgięcie w ogóle nie jest nam potrzebne. Potrzebujemy go w tej chwili, żeby zrobić okrągłe skrzydełka. I obcinamy różki, które stworzą nam później okrągłe skrzydełka. W ten sposób. Tylko jeden róg zginamy. Rozkładamy i zaginamy skrzydełka, ale tylko jedne do środka. W ten sposób. No i równo musimy tak, żeby po samym środku. Dobry papier origami charakteryzuje się tym, że nawet gdy się pomylimy, możemy to zrobić ponownie i jakoś szczególnie nie widać tego nieprawidłowego zgięcia. Powstaje nam taka figura, czyli jedne skrzydełka są złożone, jedne są rozprostowane. Odwracamy i zaginamy trójkąt, tak żeby ciut wystawał powiedzmy około centymetra ponad nasze duże skrzydła. Dociskamy mocno. I ten mały y, trójkącik, który nam tutaj wystaje, zaginamy ponownie. On będzie trzymał naszego motyla. A teraz tą figurę składamy na pół.
I voilà, mamy motyla.